Siema, tu kanał Fejmowe Newsy. Już dzisiaj odbędzie się pierwsza konferencja gali FAME MMA 9, na której, mamy nadzieję, znowu będą dymy i widowisko po raz kolejny będzie się oglądać z emocjami. Co prawda Don Kasjo nie walczy, jednak mamy nadzieję, że z powodu występu Saszy znajdzie się na widowni i dorzuci swoje 5 groszy do jakiejś awantury. Dzisiaj cały dzień na dwa komputery oglądamy konferencję, jednocześnie montując najciekawsze momenty i robiąc podsumowanie. Dlatego zapraszamy do subskrypcji kanału, aby nie przegapić najnowszych filmów. Karta walk zaskoczyła i opinie były raczej negatywne. Wielu z Was po prostu nie zna większości zawodników. W poprzednim odcinku przedstawiliśmy Wam, kim jest każdy z występujący na gali FAME MMA 9. Dzisiaj przyjrzymy się temu, kto jest faworytem każdej walki i na kogo stawia oficjalny bookmacher FAME MMA 9. Lecimy! W pierwszej walce zobaczymy Rybę oraz Olega. Mimo że Ryba swoją jedyną walkę z Filipkiem wygrał, a Oleg przegrał, to i tak większy kurs jest na Rybę i wynosi 1,90. Według bookmachera większą szansę na wygraną ma Oleg, który jest po prostu większy od Ryby. Ja bym się na razie wstrzymał z obstawieniem tej walki. Najpierw chciałbym zobaczyć ich face to face. Po ich walce w oktagonie zobaczymy Krychę z Saszą. Tutaj bookmacher L słabo potraktował mistrza UFC i kurs na Krychę zamiast 1,01 wynosi 1,50. A tak bez jaj, to Krycha nadal jest faworytem walki. Posiada już sporo doświadczenia, wygrywając 3 z 4 walk na FAME MMA. Dla Saszy będzie to debiut w oktagonie FAME MMA, co zapewne bookmacher wziął pod uwagę. Pierwsza walka nietransmitowana na YouTube, a dostępna tylko w pay-per-view, to walka Patrykosa z kanału Fame News z Pączkiem z warszawskiego Koksa. Jeden jak i drugi wygląda potężnie i bookmacher stawia tutaj na członka ekipy WK. Mam nadzieję, że Pączek wygra, ponieważ jak tylko dogonię Patrykosa w subskrypcjach, zamierzam zająć jego miejsce w FAME MMA, kończąc jego karierę w federacji jakimś soczystym sierpowym. Dlatego zachęcam do subskrypcji kanału. Czwartym pojedynkiem gali będzie walka family friendly youtuberów, posiadających między sobą spinę, którą chcą rozwiązać na pięści. Kuba Post i Vandal. Tutaj bookmacher widzi minimalnego faworyta w Mikołaju, u którego odbyła się uliczna bijatyka. Kurs na Kubę Posta to 1,95. Połowa gali to walka jakiejś Anny i Way of Blonde. Tutaj faworytką jest była uczestniczka FFF, która podobno potrafi dać niezłe widowisko w oktagonie. Kurs na jej wygraną to 1,60 i po konferencji i media treningu myślę, że mógłbym się skusić na postawienie na jej wygraną w oktagonie FAME MMA 9.
Po walce kobiet miała być walka Hejtera z Rafoniksem, jednak Rafon doznał kontuzji i czekamy jeszcze na nowego rywala Hejtera. Możliwe, że poznamy go właśnie dziś podczas konferencji. Ostatnio Hejter akurat zepsuł mi kupon, dlatego z dystansem podejdę do jego kolejnej walki. Preludium do walk osób, które naprawdę mają ten tytułowy fame, jest walka narzeczonej Artura Szpilki z Zusie. Tutaj raczej bez niespodzianek. Faworytem jest narzeczona pięściarza, który możliwe, że już niedługo dołączy do Fame MMA, a jest kuszony przez jeszcze jedną organizację. Wszystkiego będziecie się dowiadywać na bieżąco. Zusie, mimo że wygrała ostatnią walkę, jest tutaj mocnym underdogiem z kursem 4-0. No i w końcu walka o pas mistrzowski pomiędzy Marcinem Malczyńskim a raperem Kubańczykiem. Marcin był długo wyczekiwanym zawodnikiem w Fame MMA i dołączył dopiero na piątej gali, wygrywając z Adbusterem. Tym sposobem trochę na skróty został właścicielem pasa mistrzowskiego. W końcu na dziewiątej gali jego rywalem zostanie Kubańczyk, który na czwartej gali znokautował Boxdela, szósta gala to już gładkie zwycięstwo nad El Pro. Faworytem tego pojedynku jest Kubańczyk, jednak ja bym tego tak nie widział i mój kupon podbiję właśnie stawiając na Marcina Malczyńskiego. Kurs na wygraną posiadacza pasa to 2,70. Jest on znacząco wyższy od swojego rywala. Posiadając 196 cm wzrostu, to 15 cm przewagi. Każdy, kto kiedykolwiek próbował swoich sił w wszechstylowej walce wręcz, wie, jak ciężko trafić i być trafionym przez takiego rywala. Walką, której potwierdzenie dostaliśmy całkiem niedawno, jest walka Sylwestra Wardęgi, który debiutuje w oktagonie z Kacprem Błońskim. Jeszcze wczoraj kurs na Wardęgę był wyższy, stawiając w roli faworyta byłego członka Teamu X. Jednak dziś już bukmacher nie widzi faworyta i kurs się wyrównał. Kto wygra ten pojedynek? Ciężko powiedzieć. Wardęga jest starszy od swojego rywala, jednak Błoński jest wyższy, co da mu na pewno przewagę. Jestem bardzo ciekawy ich face to face, gdzie zobaczymy przewagę Błońskiego, ponieważ Wardęga ma około 170 cm wzrostu, a Błoński aż 16 cm więcej. Ja mimo wszystko stawiałbym na zwycięstwo Błońskiego, który dłużej trenuje MMA, ze względu właśnie na walkę z Marcinem Dubielem, którą wygrał. Co prawda nie znokautował Dubiela, jednak wygrana to wygrana. Czy Wardęga postawi mu większy opór niż Marcin Dubiel? Zobaczymy.
No i w końcu walka wieczoru. Potężny Kizo stanie naprzeciw jeszcze potężniejszemu Popkowi. Mimo że Kizo wygląda jak rasowy wojownik, to bukmacher na pewno patrzy na ich doświadczenie w oktagonie. Kizo walczył na Fame 4, gdzie sędzia w trzeciej rundzie przerwał pojedynek, gdy Kizo był bity przez Mielonidasa w parterze. Popek natomiast to król freak fightów. W 2008 roku stoczył 3 zawodowe walki w Wielkiej Brytanii, wygrywając dwie przez nokaut i raz samemu dając się znokautować. W 2016 roku trafił do KSW, od razu biorąc na siebie kawał wojownika. Jak powiedział sam, wolał dostać wpierdol od Pudziana, niż bić się z jakimś Najmanem. Szanuję. I tak się właśnie stało. Mimo to Popek raz porządnie trafił Pudziana i już myślałem, że Pudzian odleci. Kolejna walka to KSW Koloseum na Narodowym, gdzie Popek w 45 sekund nokautuje Roberta Burnejkę. Dwie kolejne walki to przegrane z Tomaszem Oświecimskim oraz Erkojunem. Obie walki przerwane w drugiej rundzie. W końcu Popek trafia do Fame MMA, gdzie na siódmej gali w zaskakujący sposób poddaje Stiflera. Cała ta jego sportowa historia stawia go w roli faworyta. Kurs na wygraną Popka to jedynie 1,18. Jeśli zaryzykujecie i wierzycie w Kizo, to swój wkład pomnożycie razy 4. Radzić wam nic nie będę, aby potem nie było na mnie. Jednak jest to waga ciężka, tutaj jakiś piosenkowy lucky punch wejdzie i dobranoc, także nigdy nic nie wiadomo. A wy jak będziecie obstawiać galę Fame MMA? Napiszcie w komentarzach swoje typy, a po gali wrócimy do filmu i sprawdzimy, kto miał rację, udostępniając w filmie trafione komentarze. A w tym odcinku to już tyle. Zachęcamy do subskrypcji kanału, ponieważ na kanał wleci dziś jeszcze kilka filmów oraz podsumowanie pierwszej konferencji Fame MMA 9. Siema!